Siemaneczko, witam Cię w moim studiu, jakim jest cały Park Skaryszewski. W dzisiejszym odcinku do rozmowy zaprosiłem Anię, która opowie o swoim doświadczeniu. Zostańcie z nami. Ania, może na początku przedstaw się nam wszystkim tutaj oglądającym.
Cześć, jestem Ania, z wykształcenia jestem technologiem żywności. Pracowałam jako kontroler jakości, jako laborant, a teraz zajmuję się programowaniem.
Właśnie, jak to się zaczęło? Przecież od kontrolera jakości do programowania jest tak daleka droga.
To prawda, <laughs> długa droga była bardzo długa. Programowaniem zainteresowałam się na początku tamtego roku. Znaczy w sumie troszkę <laughs> wcześniej postanowiłam spróbować czegoś nowego, coś zmienić w życiu i spróbowałam programowania. Zapisałam się na taki półroczny bootcamp, taki kurs online, który trwał właśnie pół roku. I ten bootcamp wyglądał tak, że miałam spotkania z mentorem raz w tygodniu, ale musiałam w ciągu tygodnia przerobić dany zakres materiału. I wiadomo, kurs zaczynał się od podstaw, od HTML-a, CSS-a, później JavaScript, później bardziej zaawansowane rzeczy. I to wyglądało właśnie tak, że musiałam w ciągu tygodnia przerobić dany materiał, zrobić do tego materiału zadania. I jak czegoś nie wiedziałam, to wtedy konsultowałam się z mentorem, on mi pomagał, doradzał, odpowiadał na moje pytania, sprawdzał zadania. No i tak wyglądał ten bootcamp.
A dlaczego w ogóle zdecydowałaś się na programowanie? Czemu programowanie, a nie kontrola jakości?
<laughs> No, chciałam coś zmienić i spróbowałam programowania. I tak sobie pomyślałam, że spróbuję i jak mi się nie spodoba, to zawsze mogę się wycofać. Ale fajnie jest spróbować czegoś nowego, bo można to polubić i to może się przerodzić w pasję, później w zawód.
No to prawda, to prawda. No dobrze, no to mówiłaś, że byłaś na bootcampie i tam uczyłaś się HTML-a, CSS-a i JavaScript. Co ci się najbardziej podobało w tych trzech językach albo w ogóle w programowaniu?
Ogólnie w programowaniu i we frontendzie podoba mi się to, że napisanie nawet kilku linijek kodu powoduje to, że jakby możemy już zobaczyć ten swój efekt. Że te raptem kilka linijeczek, a już mamy ten efekt.
Czyli ta warstwa wizualna taka, że od razu się widzi to, co się napisało. No chyba gorzej mają ci programiści backendowi, bo oni raczej nie są w stanie zobaczyć, tylko coś tam mogą zobaczyć, jakieś literki, że się pojawiły gdzieś tam, nie? Okej, fajnie. A co dalej? Co po bootcampie?
Po bootcampie rzuciłam swoją pracę, bo to wyglądało tak, że chodziłam do pracy, wracałam z pracy, robiłam ten kurs w tygodniu, w weekendy też siadałam do kursu.
I po tym pół roku tej nauki stwierdziłam, że rzucam pracę, szukam czegoś już związanego z programowaniem. I w zasadzie 2 miesiące byłam bezrobotna, siedziałam w domu, jakby cały ten materiał sobie powtarzałam, uczyłam się, robiłam jakieś swoje takie projekty własne. I po tych 2 miesiącach zaczęłam wysyłać CV. W sumie nie wysłałam ich zbyt wielu, ale na jedno się odezwali, firma się odezwała i miałam tam do zrobienia 2 zadania w zasadzie. Jedno zadanie to było takie przeniesienie z pliku PSD do HTML-a, czyli no zakodowanie widoku, z walidacją formularza i z przejściem jakby ze zmianą tego widoku. I to zadanie zrobiłam. Drugim zadaniem było zadanie, a i po tym pierwszym zadaniu byłam na rozmowie, poszło mi dobrze i mówili, że mieli jeszcze drugie zadanie trudniejsze. Spytałam, co to za zadanie, wysłali mi to zadanie i okazało się, że to jest zadanie z Angularem. <clears throat> Więc ja zrobiłam wielkie oczy, mówię nie, Angular to nie. Ja wtedy w ogóle jakby się nie brałam za frameworki, skupiałam się na czystym JavaScripcie. Mówię, nie, to nie dla mnie, <laughs> wycofuję się. <laughs> Ale ten rekruter zadzwonił do mnie i mówi, że czy ruszyłam to zadanie. Mówię, że nie, no wiesz co, nie, że nie dam rady. No, że może spróbuj, może akurat coś ci się uda. I to było akurat przed długim weekendem. Mówię, dobra, mam 4 <laughs> dni na ogarnięcie, na zrobienie tego zadania. Więc szybko sobie pomyślałam, dobra, to jakiś tam kursik wykupuję, <laughs> coś tam, żeby zobaczyć w ogóle, na czym polega Angular, jakieś podstawy złapać. Złapałam trochę tych podstaw i później wróciłam do tego zadania i się okazało na przykład, że był usunięty jeden plik angularowy, ważny. Więc mówię, wow, <laughs> trudne zadanie. <laughs> Ale nie, później się okazało, że tam było jeszcze jakieś tam kilka rzeczy takich związanych z tą aplikacją. I chyba to zaważyło na tym, że dostałam tą pracę, że po prostu chciałam spróbować zrobić to zadanie. Że się nie wycofałam, że od razu nie zrezygnowałam, tylko po prostu chciałam poznać, jakby dowiedzieć się czegoś nowego, tak?
Mhm. I co takiego zapamiętałaś albo na plus, albo na minus z Angulara, czy z samego JavaScriptu, co ci się najbardziej wryło w pamięć?
Ojej, dużo jest takich rzeczy. No wiadomo, że na początek no to JavaScript jest podstawą i dopiero później nauka frameworków i Angulara. No Angular na pewno ułatwia trochę życie, no bo jeśli piszemy aplikację SPA, no to już sobie nie wyobrażam tego pisać w czystym JavaScripcie, tylko no Angular i tym bardziej, że jeśli jest to duża jakaś aplikacja, To wtedy bym wybrała Angulara.
A z tego, co pamiętam, Angular jest pisany w TypeScripcie, czyli to jest coś innego niż JavaScript.
Tak.
A jak polegało to takie przejście?
No tak, to prawda.
Jak się odnalazłaś w TypeScripcie?
Ogólnie na początku byłam zdziwiona, tak myślę sobie, no ale po co to? <laughs> Ale później jakby jest dużo, dużo są zalety TypeScriptu, no chociażby to typowanie, tak? <laughs> Że number będzie zawsze numberem. Więc to jest okej, jest fajne.
Długo ci zajęło przejście na TypeScript, jeśli chodzi o takie codzienne wytwarzanie kodu?
Myślę, że nie, że to jakby się stało tak płynnie, że po prostu zaczęłam programować w Angularze, no i to przyszło razem z tym Angularem, że tak powiem.
Okej, a z samego JavaScriptu, czy masz jeszcze jakieś braki, czy chcesz się w czymś rozwijać konkretnym, czy czegoś jeszcze nie łapiesz, nie kumasz?
Myślę, że dużo jest takich rzeczy, no bo tak jakby właśnie teraz jestem na takim etapie, że trochę sobie powtarzam ten czysty JavaScript i myślę, że dużo jest takich pojęć, które trzeba dobrze zrozumieć. Chociażby, nie wiem, scope, hoistingi. Także no, myślę, że dużo jest takich jeszcze rzeczy, które trzeba jakby no, wnikliwie poznać, żeby zrozumieć.
A jaki masz sposób na naukę, na rozwijanie swoich umiejętności?
No to myślę, że najlepszym takim sposobem jest po prostu tworzenie swojego jakiegoś, chociażby nawet małego projektu, który pozwala nauczyć się nowych rzeczy, dlatego że jak chcemy coś zrobić, no to szukamy tych informacji, jak to zrobić, później czytamy o tym, później piszemy, jakby no, kodujemy sobie i dzięki temu się uczymy i się rozwijamy.
No to prawda, to prawda. Najlepiej się rozwijać przez praktykę.
Tak. Też na poznawaniu takiej codzienności pracy, bo przecież praca programisty też polega na szukaniu nowych rzeczy, nowych rozwiązań, więc to jest jak najbardziej w porządku.
Jasne. A czy literatura, czy czytasz jakieś książki, czy polecasz jakieś blogi, artykuły?
Z książek to na pewno takie żółte You Don't Know JS. To na pewno, bo tam jest wszystko fajnie, fajnie opisane, tak zrozumiale, więc to jest, na bank bym to poleciła. Czytałam jeszcze taką książkę, bardziej ją może przejrzałam na początku, jak się uczyłam, to Rusz głową, taka seria książek, Rusz głową z JavaScript, tylko że to jest opisane troszkę takim innym językiem, takim prostym, wszystko wytłumaczone tak trochę dookoła, ale tak, no nie wiem, może ktoś akurat lubi takie książki, więc to też polecałabym, tym bardziej no, na początku, jak jeszcze się nie rozumie jakichś pojęć, to myślę, że też w porządku.
I to chyba tyle.
Okej. A czy masz jakieś rady dla oglądających nas osób, jeśli chodzi o rozwój JavaScriptu, w sensie jeśli chodzi o to, żeby się...
Ogólnie oprogramowanie.
Tak, oprogramowanie.
Myślę, że systematyczność i czas, że systematyczne pisanie kodu, nawet jeśli to będzie, nie wiem, godzina dziennie, ale to będzie faktycznie godzina, godzina nauki, godzina kodowania, to powoli, powoli dąży się do celu i czas. Że to właśnie ta systematyczność i czas to jest to, co jakby później nam <laughs> owocuje, tak.
Owocuje?
<laughs> Owocuje w dalszej pracy, rozwoju.
Jasne. Czego mogę ci życzyć na zakończenie naszej rozmowy?
Myślę, że dobrej pracy. <laughs>
No to w takim razie tego ci życzę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za obejrzenie naszej pogawędki o kodzie. Jeśli chcielibyście zadać jakieś pytania Ani, to zadawajcie je tutaj w komentarzu. Pozdro!